Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na vloga, który po raz pierwszy kręcę kamerką Osmo Pocket, którą kiedyś tam Wam pokazywałem, także jakoś powinna być ok. Jeszcze w tysiąc osiemdziesiąt p, ale obiecuję, że kolejne będą w cztery K. Zacznę od rzeczy bardzo istotnej dla mnie, ale również związanej bezpośrednio z Wami, bo jakby nie patrzył, to razem współtworzymy ten kanał, bo gdyby nie Wy, no to nie miałby on racji bytu. Mianowicie pod ostatnim filmem, który nagrała dla mnie Sandra ze słuchawkami Logitech Pro X, pojawiło się sporo komentarzy wyrażających Wasze niezadowolenie, że to nie ja nagrywam recenzję na moim kanale, że pojawiają się osoby trzecie i nie bardzo Wam to pasuje. A ponieważ Wasze zdanie, Wasza opinia dla mnie jest bardzo ważna, zrobiłem ankietę na moim, na moim fanpage, także linka macie w opisie tego filmu. Możecie tam oddać swój głos i już na chwilę obecną widzę, że ponad trzydzieści pięć procent osób wolałoby jednak, żebym to ja osobiście wszystkie filmy na moim kanale nagrywał i tak pewnie się stanie, ale fajnie będzie, jak pod tym filmem w komentarzu napiszecie i wyrazicie swoją opinię. Także tyle słowem wstępu, a teraz przy okazji pokażę Wam jeszcze, co Was czeka, jeżeli chodzi o testy na moim kanale w najbliższym czasie. Między innymi przygotowuję porównanie czterech płyt na chipsecie X pięćset siedemdziesiąt, wszystkie z nich w cenie około osiemset złotych. Pierwsza jest to Asus TUF Gaming, czy jak to woli TUF Gaming z dopiskiem plus. Kolejny Gigabyte Gaming X. Dalej M S I M P G Gaming Plus. No i ostatnia ASRock Phantom Gaming cztery, czyli wszystkie z dopiskiem Gaming. Porównam oczywiście pod kątem temperatur sekcji zasilania, temperatur chipsetu, obrotu wentylatora, wentylatorów na chipsecie, bo wszystkie takie posiadają. Rzecz jasna sprawdzę, jaki jest maksymalny bru-, brust, boost procesora na tych płytach, no i jak wyglądają napięcia ustawiane z automatu. Także mam nadzieję materiał ciekawy, przydatny. Jeżeli ktoś szuka akurat płyty na tym chipsecie do osiemset złotych, w okolicy osiemset złotych, to powinien ten materiał Wam w tym pomóc. Teraz rozpakujemy pakę, w której powinno być chłodzenie I O, jak i dysk M dwa. Oj, nie trafiłem w kadr. Dla mnie. Dobra. Ups. Proszę bardzo. Cougar Helor trzysta sześćdziesiąt, czyli chłodnica trzysta sześćdziesiąt milimetrów. O, jest dysk S S D Lite-On M U X jeden, czyli interfejs P C I Express, dwa terabajty. Będzie mi on potrzebny do przerzucania gier między kompami, które testuję. Do tej pory miałem dysk S S D na SATA w kieszeni zamknięty, ale tylko pojemność pięćset gigabajtów, no i to zdecydowanie było za mało. Zobaczymy na odczyty i zapisy. Odczyt tego akurat dysku do trzy tysiące czterysta megabajtów na sekundę i zapis do trzech tysięcy megabajtów na sekundę.
Także w szybki, łatwy sposób będę mógł sobie to przerzucić, a to za pomocą tej kieszeni, w której ten dysk zamontuję. Unitek. Nie znam firmy, no ale okej. Zobaczę, jak ten dysk wypadnie w tej kieszeni. Oczywiście nie liczę na jego pełne transfery, bo wiadoma sprawa, że limitowany jestem złączem U S B trzy jeden generacji drugiej, ale powinno być nieźle, także przekopiuję jedną grę, Far Cry pięć. Pyk. I mamy pięćset dziewięćdziesiąt, już prawie ponad sześćset megabajtów na sekundę. Także zapierdziela naprawdę nieźle. Chłodzenie A I O oczywiście z R G B pełną parą, bo i podświetlone są wentylatory, jak i sama blokopompa. Kawał klocka z niej, przyznam szczerze, przynajmniej na zdjęciu. Węże też powinny być w oplotach, jak widać, ale to sobie sprawdzimy już podczas recenzji. Ciekawy jestem właśnie kultury pracy, głośności tej pompki. Poza oczywiście samą wydajnością tego chłodzenia. No i pokażę Wam jeszcze kolejne rzeczy, które w najbliższym czasie Was czekają. Klawiatura Sharkoona S G K trzy, o której Wam mówiłem w poprzednim vlogu. Trochę ją sponiewierałem, przyznam szczerze. Co dokładnie zrobiłem, o tym się dowiecie w filmie, który niedługo się powinien pojawić. Natomiast na koniec wsadziłem ją do zmywarki. No i czekam, aż wyschnie, żebym mógł sprawdzić, czy działa, bo sam jeszcze nie wiem. Także ciekawy jestem, czy to przetrwała. Dalej, dwie obudowy. Jedna z nich, znaczy obudów jest więcej, ale nie mogę Wam wszystkich pokazać, bo na dwie są jeszcze N D A. Czyli tak, N Z X T H pięćset dziesięć Elite w wersji czarnej, matowy czarny. Postaram się to zrobić jak najszybciej. I druga obudowa Cougar Gemini S. Nawet jeszcze nie otworzyłem pudełka, także nie wiem, jak ona dokładnie wygląda. No ale też jakoś postaram się szybko tą reskę w miarę ogarnąć. Zobaczę, jak się wyrobię z czasem, jeżeli chodzi o te płyty główne, bo trochę to będzie trwało. Do, co do płyt, to jeszcze powiem Wam tylko tyle, że czekam na kamerę termowizyjną, żeby to fajnie jakoś ogarnąć. Tutaj stoi komp, który złożyłem dla mojego widza. Sorry za bałagan, jaki tam jest. Także w obudowie, złożony w obudowie Lian Li O jedenaście Dynamic, czy też Dynamic w wersji Razera. Taką sobie klient wybrał. Generalnie on wszystkie klocki mi wysłał, ja to poskładałem, podkręciłem. Już wszystko spakowane. Żałuję, że kurczę nie nagrałem tego, jak ten komp wygląda, bo świeci się jak nie powiem co. Także w poniedziałek już kurier przyjeżdża i kompa zabiera. Muszę jeszcze tylko owinąć to wszystko folią, znaczy streczem, żeby zabezpieczyć do wysyłki. W środku oczywiście powypełniane wszystko jest pianką, tak żeby w całości dojechało. U siebie w kompie będę też wymieniał wentylatory na Shadow Wings dwa od Be Quiet. I to białe z czarnymi wstawkami. sto czterdzieści milimetrowe. Obroty dziewięćset na minutę, wentylatorki P W M oczywiście, czyli czteropinowe końcówki. Ja zawsze wolę podpiąć sobie wentylatory pod płytę główną i z jej poziomu nimi zarządzać. Także też pewnie jakiegoś vloga z tego ogarnę i Wam pokażę, jak to wygląda. No, wentylatory mi się bardzo podobają. Ja widziałem je już na Computeksie. Jak tylko je zobaczyłem, to się od razu w nich zakochałem.
A tutaj ściąga się gierka Gears pięć. Zrobię pewnie jakiegoś gameplaya na R X pięć tysięcy siedemset X T od Sapphire prawdopodobnie z Ryzenem trzy tysiące dziewięćset. Także zobaczymy, jak sobie taki duecik z tą grą poradzi na wymaksowanych ustawieniach. Ogarnę też pewnie jakiegoś vloga, bo będę wymieniał płytę z mojego testbencha, czyli tego Asusa Maximus dziesięć Hero na Asusa Z trzysta dziewięćdziesiąt Formuła, jeszcze wyższy model. I przy okazji będę zmieniał dysk, znaczy montował tam dysk od Apacera, bo ten Kingston, który tu widzicie, niestety wyzionął ducha, na nim trzymałem gry. Na szczęście padł ten dysk z grami, a nie systemowy Plextora, który siedzi tutaj z radiatorkiem, jak widać. Także zrobię jakieś testy przy okazji tego dysku Apacera. To jest dysk na M dwa, pojemności czterysta osiemdziesiąt gigabajtów. Apacer pewnie marka Wam nieznana, no ale wszystko wytłumaczę w filmie. A, no i zapomniałbym, jestem w posiadaniu procesora A M D F X osiem tysięcy trzysta, dobrze pewnie Wam znany. Płytka M S I Gaming Pro Carbon dziewięćset siedemdziesiąt A. Pamiątki jeszcze Wam też pokażę, bo to ciekawostka. Pamięci dedykowane pod A M D, D D R trzy oczywiście. I karta graficzna G T X sześćset sześćdziesiąt od E V G A. Także zrobię testy na tym zestawie i porównam to później do procesora A M D, znaczy dokładnie Ryzen trzy tysiące czterysta G na wbudowanym układzie graficznym. Zobaczymy, mm, jakie będą różnice wydajności, czy ewentualnie warto się z takiego zestawu, jeżeli ktoś taki jeszcze posiada, przesiadać na nowego procka z zintegrowaną grafiką, jak to wyjdzie pod kątem wydajności. Na dzisiaj to byłoby tyle. Ja się zabieram za sprawdzenie klawiatury Sharkoona, czy przeżyła zmywarkę. Film pewnie pojawi się na początku przyszłego tygodnia. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.